Dzień dobry, witam serdecznie na platformie wideo portalu Poznaj Fakty. Pani Beata zwróciła się do nas z pytaniem, czy testament pisany odręcznie jest ważny w polskim prawie. Proszę Państwa, tak, y, oczywiście jak najbardziej ten testament odręczny, zwany też holograficznym, jest jedną z podstawowych, tak zwanych zwykłych form testamentu obok testamentu allograficznego, czyli testamentu ustnego, ale złożonego w obecności dwóch świadków i na przykład prezydenta miasta czy kierownika Urzędu Stanu Cywilnego, no i testamentu notarialnego. To są te trzy podstawowe, zwykłe formy testamentu. No, można powiedzieć, że ten testament własnoręczny nie jest to oczywiście wyraz jakiegoś jego uprzywilejowania w stosunku do, do innych form, ale ilustruje jego znaczenie chociażby historyczne fakt, że jest wymieniony w kodeksie cywilnym w artykule dziewięćset czterdzieści dziewięć, no na pierwszym miejscu spośród, spośród wszystkich form testamentu. Testament własnoręczny powinien być sporządzony w taki sposób, że spadkodawca napisze go w całości pismem ręcznym, podpisze i opatrzy datą. Także mamy trzy podstawowe warunki. Sporządzenie go w całości pismem odręcznym, podpisanie i opatrzenie datą. O ile te pierwsze dwa warunki, niespełnienie ich skutkuje nieważnością testamentu, no to brak daty nie pociąga za sobą nieważności testamentu własnoręcznego, jeżeli nie wywołuje wątpliwości co do zdolności spadkodawcy do sporządzenia testamentu, co do treści testamentu lub co do wzajemnego stosunku kilku testamentów, no bo często od, od właśnie daty sporządzenia testamentu te, te kwestie mogą zależeć, na przykład właśnie kolejność test-, testamentów, czy chociażby zdolność do, do testowania, na przykład zdolność do czynności prawnej testatora. I oprócz testamentów tych zwykłych mamy jeszcze testamenty szczególne, takie jak testament ustny, testament wojskowy, czy testament sporządzony na statku morskim lub powietrznym, ale zostawiamy je na boku, skupmy się na tym testamencie holograficznym, czyli odręcznym. Jak mówiłem, trzy zasadnicze wymagania. Sporządzenie go pismem ręcznym przez spadkodawcę. Także wymóg odręczności doty-, dotyczy całości testamentu, a nie wyłącznie podpisu.
No, powodem ratio legis takiego, takiego uregulowania jest ułatwienie chociażby dowodu w sytuacji poje-, po-, powoływania się na przykład przez spadkobierców na, na tak sporządzony testament. Ustawodawca no, uznaje tutaj, że, że znacznie trudniej byłoby podrobić całość pisma, całość testamentu niż, niż sam podpis. I, no i jakby przyjmuje się, że, że spadkobiercy, zwłaszcza ci ustawowi, będą, będą posiadali znajomość pisma odręcznego spadkodawcy, co ułatwi stwierdzenie jego autentyczności lub, lub, lub zaprzeczenie tej, tej autentyczności. No to wszystko oznacza, że jakiekolwiek mechaniczne utrwalenie pisma, posłużenie się maszyną do pisania, komputerem czy innymi urządzeniami utrwalającymi typu tablet, smartfon jest niedopuszczalne i, i no, odbiera testamentowi ważność. Natomiast nie ma ograniczeń w zakresie korzystania z różnego rodzaju przyborów do pisania. Także można ten testament sporządzić piórem, długopisem, ołówkiem, kredą. Można utrwalić, utrwalić testament na dowolnym materiale, nie tylko na papierze, ale także na przykład na desce, na ścianie, na serwetce. I można posłużyć się tutaj dowolnym, znanym sobie językiem. No jak to w przypadku spadko- prawa spadkowego, mamy te kwestie obudowane bardzo szerokim orzecznictwem i piśmiennictwem, więc kilka takich podstawowych kwestii Państwu jeszcze przybliżę. Jeśli chodzi o drugi element takiego testamentu, czyli podpis, on powinien być czytelny, natomiast no, no, nie musi, przyjmuje się, że nie musi odzwierciedlać dokładnie imienia i nazwiska. Ważne jest jednak, by był rozpoznawalny przez spadkobierców, by można było stwierdzić jego, jego autentyczność. Nie ma też przeszkód, by, spadkowi-, by spadkodawca po złożonym już podpisie dokonywał dodatkowych uzupełnień, dopisków, jakichś modyfikacji swojej ostatniej woli. Ale aby one były traktowane jako rozporządzenia testamentowe albo odwołania jakichś postanowień, no to wymagają kolejnego podpisu spadkodawcy. Także przyjmuje się, że wszelkie zapiski, które są uwidocznione pod podpisem i nieopatrzone kolejnym podpisem na, na dokumencie testamentu, są nieważne. Brak podpisu w ogóle powoduje bezwzględną nieważność testamentu. No tu możemy też przy, przy, przywołać takie kwestie, takie niuanse pewne. Przyjęto stanowisko w doktrynie i w judykaturze, że możliwe jest zawarcie treści testamentu w liście, czynienia z niego kopii i odpisów, no z tym zastrzeżeniem, że, tes-, że walor testamentu ma jedynie oryginał, a nie kopia. Przyję-, przyjmuje się też, że, że dopuszczalne jest zamieszczenie testamentu na kilku, kilku kartkach, o ile istnieje między nimi więź o charakterze intelektualnym i materialnym. No takim podstawowym atutem testamentu holograficznego, czyli odręcznego, jest to, że nie wymaga on, on świadków, nie wymaga zakomunikowania komukolwiek. Natomiast no, oczywiście brak udziału świadków ym, sprowadza się tutaj do tego, że, że, że nie jest on wymagany dla ważności czynności prawnej, dla, waż-, dla ważności tego testamentu, jak to jest w przypadku testamentu allograficznego. Natomiast no, nie wyklucza to udziału świadków w sporządzaniu takiego testamentu. Co więcej, no, ze względów dowodowych taki, taki udział świadków albo przynajmniej świadomość osób zainteresowanych albo, albo, albo jakoś związanych ze spadkodawcą, no, no, byłaby tutaj wskazana. Brak daty, jak już mówiłem wcześniej, nie pociąga za sobą nieważności testamentu własnoręcznego, jeżeli nie wywołuje tych, tych, tych wątpliwości co do chociażby zdolności do testowania, co do, co do treści, co do stosunku wzajemnego kilku testamentów. No ale dla celów dowodowych właśnie, żeby uniknąć takich wątpliwości, zdecydowanie taką datę warto w testamencie umieścić. Podsumowując, testament odręczny, zwany holograficznym, to jest jedna z podstawowych, no, jak najbardziej przyjętych w polskim prawie i, i stosowanych i ważnych form testamentu. No i należy uznać, że jest ona dość korzystna z punktu widzenia takiego procesu dowodowego, czyli stwierdzenia jego ważności, stwierdzenia, stwierdzenia tego, no, no, jaka była rzeczywista wola testatora, z zastrzeżeniem, że, że fakt istnienia tego testamentu powinien być no, przynajmniej znany spadkobiercom lub, lub no dobrze, dobrze, żeby był sporządzony z udziałem świadków, chociaż nie jest to absolutnie warunkiem jego ważności. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.